Kto by nie chciał grać na tym poziomie? To było jakieś tam spełnienie marzeń.
Było widać zaangażowanie u każdego z drużyny, naprawdę na treningach ciężko pracowaliśmy. Każdy chciał na pewno bardzo awansować, no tu już wiadomo, od 5 sezonów byliśmy w pierwszej lidze.
Praktycznie w każdym sezonie byliśmy blisko, ale coś się nie udawało. Czegoś na pewno brakowało. Uważam, że przyjście trenera Mandrysza pozwoliło nam po prostu uwierzyć w nasze możliwości i znowu próbować się wspiąć na ten szczyt.
Musieliśmy dokonać odpowiedniej selekcji piłkarzy, którzy by charakterologicznie pasowali pod grę o ekstraklasę. Po pierwszym półroczu część zawodników odeszła.
Drużyna pokazała charakter i dążyliśmy do tego z całych sił. Dlatego ten sukces smakuje lepiej.
Jeżeli załatamy dziury, które nam powstały po odejściu piłkarzy, to myślę, że stać nas na to, aby nie być czerwoną latarnią i dawać dużo radości naszym właścicielom.
Pracowałem z trenerem przez 2 lata w drugiej lidze i w pierwszej lidze w Tychach. Trener doskonale wie, na co mnie stać.
Bartek w Tychach był takim sercem drużyny, takim, powiedziałbym, pracusiem. Potwierdził to także w Ruchu i mam nadzieję, że potwierdzi to także w Niecieczy.
Wierzę, że sprawimy kilka niespodzianek. Jeżeli nam się uda awansować do pierwszej ósemki, to będzie to duży sukces.
Myślę, że nie będziemy jakimś tam, jak to mówią, chłopcem do bicia. A dalej mamy coś do udowodnienia, bo w pierwszej lidze musieliśmy cały czas każdemu coś udowadniać, pokazywać, że chcemy, że niczego nie odpuszczamy.
Po tym awansie było widać w mediach, że każdy jest w szoku, tak, że tak mała miejscowość, że taki tak niewielki klub, można powiedzieć, tak, dokonał takiej wielkiej rzeczy.
Kto już był w Ekstraklasie, chce do niej wrócić, a kto nie był, chce kiedyś do niej trafić, bo po to gra w piłkę.